Cześć, tutaj Bartek pięć tysięcy siedemnaście. Tym razem akurat w menu głównym, ponieważ zaczynamy, zaczynamy nową serię. A ta seria nazywa się Dzieje Szkocji. Tak, będziemy grać Królestwem Szkocji. Nawet mam nadzieję, że jakoś przeżyjemy. Ale... Ale moje cele i to, jak je wykonam i w ogóle co chcę właśnie robić z tą Szkocją, jak się będziemy rozbudowywać, to będziemy już mówić w grze. No to was witam w nowej moim odcinku, z nowej serii. No to zaczynamy. No to już jesteśmy na mapie, już w rozgrywce. Mamy trz-, y, trzy ziemie, Fife, y, Strathclyde i Lothian. Lothian. Jesteśmy królem Szkocji, księciem Strathclyde i tym hrabią tych ziem. Moimi dziedzicami są Duncan, Malcolm i Donald. Dlaczego Duncan, Malcolm i Donald? Dobrze. Heh. Zajęcza warga w Donaldzie. No to przedstawiam wam naszego króla Szkocji, pierwszego, Malcolma Dunkelda. On będzie nam towarzyszył tak przez dwadzieścia lat w te, tej rozgrywki. Czyli tak przez pięć sześć odcinków. Jego ojcem był Duncan Macduff, Macduff, a żoną jego była Alfred Seward, a jej bratem był Earlet i jego synem jest Watkel Waldheof Seward, hrabia prowincji Northampton. I jak widzicie, jesteśmy następcami jego. Czyli jeśli on nie będzie miał żadnej bab-, żadnej żony, to my przejmujemy po nim tron. Nawet całkiem fajnie. Nas raczej nie może. Mamy idealną żonę, jedenaście zarządzania, biegłość gospodarcza. Szkoda, że ma dumę, ale co tam się będzie kogo to obchodzić. O, widzę, że tutaj miała Torfina Sigurda z Orkadów i ma... A, czyli ona jest matką księcia Orkadów i hrabia tego tam brata jego.
Ja mam... Mamy rodzeństwo w liczbie trzech, dwóch facetów i jedną babkę. Mamy Donalda Dunkelda, wiedza teologiczna, bardzo fajnie. Melmu, Maelmiur Dunkeld, hrabia książę Atholl. Zdolność taktyczne, bardzo dobre. I Margaret Dunkeld, która jest za Edgara Athelinga w Królestwie Szkocji. Tylko po jakiego go tutaj ożenili, to ja nie wiem. I mamy trzech synów. Duncana, który ma edukację religijną, zarządzanie marne, Malcolm jeszcze gorzej, a Donald całkiem fajnie, tylko że zajęczą wargę ma, ale... No i teraz tak. Teraz dajemy oczywiście prawa salickie, bo jesteśmy królestwem, a nie jakoś tam łatwą do zdobycia, bo większość królestw ma salickie. W późniejszych czasach już Królestwo Anglii będzie salickie, bo teraz może go każdy odziedziczyć. Ale i tak będziemy mieć bardzo dużo tych dziedziców. Bo i tak mamy tutaj braci, tak? A przecież hrabstwo Northampton i tak będziemy jego dziedzicami. Hmm. Dla mnie primiturgia salicka jest nawet dosyć dobra. Prawo zwyczajowe i równowagę religijną. Tak tradycyjne. Tradycyjnie. Fortyfikacje, mały zamek. Albo sprzęt obleżni. Strategia defensywna by się przydała. Albo fortyfikacje, niech się ufortyfikujemy. O, mamy już fajnie manufakturę ceramiczną i nie będziemy musieli się z kościołem tutaj za bardzo zabawiać, bo mamy już go odklepanego. Boski porządek. Zobaczmy naszą dzielnicę. Mamy kościół diecezjalny, bo jesteśmy królestwem. Mamy manufakturę ceramiczną i forcik. I gród. A w pozostałych mamy tylko grody, czyli musimy od samego początku. No to taki wstęp dosyć krótki. A jeszcze nie sprawdziliśmy. On ma bardzo dobre intrygi, ale zarządzanie marne. I możemy pięcioma prowincjami zarządzać. Król zawsze może wielką ilością tam prowincji.
Akurat nawet dosyć ciekawa jest historia Królestwa Szkocji, bo przecież to Szkoci opanowali Królestwo Anglii. Przecież Jakub Pierwszy, Jakub Stuart, syn Marii Stuart, odziedziczył tron po swojej matce i to było Królestwo Szkocji, lecz odziedziczył też po Elżbiecie pierwszej Królestwo Anglii, tak? Powstała Wielka Brytania w późniejszych czasach. Później oczywiście po Stuartach była dynastia hanowerska z królową Wiktorią. Później byli Wet-, Koburgowie i później Wettynowie. Koburgowie to są tam krewni naszych, naszego króla z Saksonii, czyli Augusta trzeciego Sasa i jego syna. To są tam jakaś tam boczna linia właśnie Wettynów, to są właśnie Koburgowie, którzy odziedziczyli tron po wygasłej już linii hanowerskiej. No i co? Mamy fajną przyszłość. Historycznie mamy odziedziczyć Królestwo Anglii. Może nam się uda, może nie. Spróbujemy. Akurat Królestwo Szkocja nie ma zbyt dobrych stosunków z Królestwem Anglii. Przeważnie tam na, nas uważają za po prostu po prostu facetów w spódnicy, którzy umią tylko pokazywać tyłki. Kto oglądał Braveheart, czyli Waleczne Serce, to akurat wie, o co mi chodzi. Czyli po prostu jesteś... Królestwo Anglii po prostu uważa nas za wasala, ale nie jesteśmy wasalem i dobrze. Mamy dochodzik dosyć malutki, jak na królestwo. Tarczowe oczywiście z-, zmniejszymy, bo nam się szybko zbuntują, albo... Ale i tak strasznie się buntują. Z umiejętności dyplomatycznych seniora. A, czyli tarczowy zostawiamy na tak jak było, dwa jeden. I teraz dajemy dwór. Naszemu... Naszemu szwagrowi dajemy... A, niech będzie mistrzem szpiegów. Naszej... Naszej siostrze nic nie dawaj, dajemy, bo ma bezmyślność, czyli jest po prostu bezmyślna we wszystkim. Oczywiście naszej małżonce dajemy majordomus. Donaldowi dajemy... Hmm.
Margarecie damy, ale ona może szybko nas opuścić. Donaldowi dajemy kanclerza. Jest mistrz szpiegów, majordomus, kanclerz. Kogo brakuje? Brakuje marszałka i metropolitę. Oczywiście kobiety nie mogą być raczej kapłanami. To akurat oczywiste. Jaki możemy tytuł stworzyć? Księcia Lotch-, Lothian, ale musimy mieć sto złota i sto punktów prestiżu. Teraz sprawdźmy naszych wasali. Maldowens Angus. Strasznie marny mamy to. Jego krewnym jest Malsnent, księ-, książę Argyll. I, i mamy też, y, ks-, naszego krewnego, który akurat bardzo dobrze. O, co się tutaj, c-, jak dałem primiturgię salicką, to mamy chyba więcej nawet może nas odziedziczyć. Znaczy ta sama liczba, ale tarczowe zmniejszymy, bo i tak dużo zarabiamy. A wtedy szybciej nam będą szybciej nam wierni, ponieważ to tarczowe oczywiście zbieramy od naszych wasali, czyli tych, którzy, których wam tam przedstawiłem. Na razie musimy podbudować budżet, to sobie zostawimy tak. Na razie nie płacimy na kościół nic, ani grosza. Nie zmniejszamy podatków, bo wszystko dobrze działa. Na razie. Mamy sześciu wasali. Jesteś, mamy jeszcze księstwo Berwick. Dlatego. O, gościu ma chutliwość. I dlatego ma pięć dzieci. Malfred, Krinan. On musi mieć chyba... Ten Berwick musi mieć chyba matkę z mojego rodu. Z naszego rodu, albo... Nie wiem. Ma do nas prawa. Nie wiem, o co chodzi. No to zaczynamy rozgrywkę.
A, damy nieco szybciej. Przecież nie chcemy tutaj żyć do nie wiadomo ile. Księstwo Myt i księstwo Munster chce nas, chce z nami mieć sojusz. Akceptujemy, bo z jednym królestwem raczej się nie dogadamy. Akurat tutaj to dosyć dobrze nawet. Przeważnie królestwo właśnie Szkocji w późniejszych latach przeważnie ma właśnie yy, sojusz z królestwem Francji, ale nie mamy jeszcze takiej pozycji międzynarodowej w, akurat w tej rozgrywce, ale za jakiś czas może będziemy potężni. Czyli jakie mam plany? Po pierwsze, pierwszy król będzie po pierwsze robił podstawy pod gospodarkę i będzie rozbudowywał prowincję. Najwyżej jego syn albo wnuk będzie, będzie atakował yy, tutaj hrabstwa i księstwa Irlandii. I później jak wszystko to podbijemy, dajemy, damy tam nowych wasali, to zostaniemy królami Irlandii. Później mam chrapkę na księstwo Gwynedd i zostaniemy królestwem Walii. Ale to już tak w późniejszych czasach. A na razie zaproponujemy małżeństwo Donald Kundelt. Może ktoś tutaj inny. O! Zastopujemy, bo może nam się uda kogoś tutaj wyłowić. Eufrozyma nie da się jej tutaj wyłowić. Akurat może tak jakąś Polkę. Geniusz negocjacyjny bardzo mi, by mi się przydał. A nasz brat nie musi mieć szesnastoletniej białogłowy, tylko może mieć trzydziestotrzy, dwudziestodwuletnią białogłowę. Odrzuca nasz, to my się nie poddajemy i ciągle dajemy. Odrzuca naszą propozycję, nie, nie będziemy od Królestwa Polski, może tam od Anglii coś spróbujemy. Albo spróbujemy coś tutaj zdziałać. W Somerster. Albo Księstwo Gwynedd, może nie możemy odziedziczyć czegoś. O właśnie. Donald z Laingin ma dwóch synów, ale nie ma małżonki. To jest dosyć ciekawe.
Co najmniej ciekawe. O, Krystyna O. Okenhalik. Po prostu będzie dobrym kanclerzem i tyle. Odrzucę naszą propozycję. No to na razie szukamy jakiejś żony dla brata. Bo nasz tutaj ma już fajną żonę, Rikisę von, von Rensburg, Dunkę. Hmm, mają jakieś szczęście do Dunniek. Może sprawdzimy tutaj, może coś się uda tutaj ustrzelić. O, Gurch, Gunhild Bridge. Odrzuca naszą propozycję. No to Patrick Bruce chce zostać naszym mistrzem metropolitą. Wiem, jak okazać hojność wszystkim poddanym. Oczywiście mianujemy go tym metropolitą, bo nie będziemy się co kłócić z naszym kochanym gościem, który chce być metropolitą. Godred Crowan nic nie ma, to go dajemy marszałkiem, niech coś tam robi. A temu Donaldowi dajmy... Trzeba mu kogoś dać. Może księżna się skusi na naszego brata. Ale bardzo wątpię. Chyba tutaj nigdy jakaś hrabinka nie chce żadnego nad sobą. Nikogo nie chce do łoża. Coś takiego jest w tej grze, że po prostu hrabinki po prostu nie mogą mieć mężów. O! Martachus zwiększył się mu wierność naszego wasala zwiększyła się o jeden. Bardzo fajnie. Jeja, przyjmiesz naszego brata czy nie? Gytha. Fitzgerald. Bo tak zdobędziemy Westmoreland. Odrzucę naszą propozycję. My robimy focha i tyle. I szukamy dalej. O, tutaj jest jakaś szesnastoletnia białogłowa.
Zbliża się termin, zbliża. Odrzuca naszą propozycję. Nie ma. Żenimy z naszego. O, ta ma fajne. Aisha Macduff. Jest nawet całkiem, całkiem. To jest chyba ta, która... Tak. Ma żądzę zemsty i uczciwość. Kanclerz to nas Donald. Zostawimy go kanclerzem. Może ktoś tutaj do nas przyjdzie. O, mamy sto trzydzieści cztery złote. To, da, to robimy chyba Strathal, Starthill albo Fif. O! Tak fajnie akurat mamy złożone, że akurat jesteśmy nad morzem, to będziemy mogli mieć wszystko z energii. No to Malcolm, jak go dajemy? Jest fanatykiem, jest podejrzliwy i ma energię. Dajemy go do wojska. Idealny wojskowy po prostu. A, Wyfif dajemy na, y, nadleśnictwo. O, bardzo szybko nam wskaźnik wierności się nam zwiększa. Mamy straszliwe cechy. Żądzę zemsty i podejrzliwość. To jest straszne. Mam nadzieję, że Duncan będzie lepszym władcą niż jego tatuś. Co się stało, Aisha? A, nic jej nie daliśmy. No to nam się buduje nadleśnictwo. Akurat Szkocja to dosyć fajne królestwo, ale dosyć trudne do wygrania tej gry, ponieważ królestw-, ranga królestwa i tak nam daje duży przeskok w jakichś tam rankingach tej gry. Hrabstwo, mówiłem wam, że to jest najgorsze, co może być najtrudniejsze, tam bardzo trudno się wybić. Księstwo to jest już dosyć do, trochę lepsze, a królestwo to jest po prostu najlepsze. Tylko że Królestwo Szkocji nie jest na przykład, nie ma tak dobrej pozycji jak Królestwo Niemieckie albo Cesarstwo Bizantyjskie. No, nie da się co tam nawet porównywać. W Lotkan mamy rozwój. Fajnie rozwijamy się. Dzięki temu, że mamy fajną małżonkę. Jejcia. Ona powinna być władcą tego królestwa, a nie ten Malcolm, ofiara losu, podejrzliwa. Ech.
A to nic. To był pierwszy odcinek. To był pierwszy odcinek z serii Dzieje Szkocji. Na następny zapraszam już w dosyć krótkiej przyszłości. Lajkujcie, subskrybujcie. Cześć!